Jezus daje siebie w całości, Jezus chce być naszym pokarmem, Jezus cierpi opuszczenie i zmaga się z sobą samym, żeby podołać woli Ojca. Jezus idzie na krzyż, umiera za nas. Jezus wreszcie leży w grobie i przychodzi ta noc, kiedy światło zwycięża nad ciemnością. Trzy noce, trzy klucze. Chcę Cię zaprosić do tego, abyś odkrył, w jaki sposób otworzyć drzwi, które może przez lata były dla Ciebie zamknięte. Jak przeżyć ten czas od Wielkiego Czwartku aż do niedzieli Zmartwychwstania, do tego niesamowitego poranka. Trzy noce, trzy klucze. Cykl trzech filmików, które będą się ukazywały w czwartek, w piątek i w sobotę o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Serdecznie zapraszam. Trzy noce, trzy klucze. Zaproś znajomych.